Dobra, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony Kogamek. No a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z pogromców mitów Hello Neighbor. Nie mam nic do powiedzenia, bardzo ciekawe mity w dzisiejszym odcinku, polecam zostać do końca. Nagrywam ten film drugi raz, dlatego że wszystkie mity, wszyściutkie mity nie nagrały mi się, głos po prostu mi się nie nagrał, dlatego no będę nagrywał ten film jeszcze raz. Polecam zajrzeć do opisu, bo od niedawna możecie mnie wesprzeć. No i co? Bez przedłużenia zapraszam was do oglądania. Dobra, już jesteśmy w pierwszym micie w dzisiejszym odcinku. No i co, mit bardzo ciekawy. Zaraz sobie go sprawdzimy. Już idę tutaj do domu sąsiada. Dobra, po skończonej cutscence czas zobaczyć, co my mamy tutaj w tym domku. Gdzieś tutaj za domkiem powinien być grób, z którego nie da się wyjść. Zaraz sobie to... No i mamy coś takiego, lol, pierwszy raz coś takiego widzę na oczy. No co, no bardzo ciekawa sprawa. Mit potwierdzony, nic dodać, nic ująć. Wyjście z tej dziury już nie da. Więc co, mita mamy potwierdzonego. A ja tutaj zostałem na wieki. Dobrze, jesteśmy już w akcie drugim. I co? Zaraz sobie sprawdzimy, czy gdzieś tutaj za tym pokojem dziwnym znajdują się tajemnicze głosy. Dobra, otwieraj to. To sobie możemy już wyrzucić i gdzieś za pokojem. Tutaj da się przejść? Nie. Chyba że... Nie, tutaj się nie da, może ta. Tutaj. Okej, tu się da. Jest coś takiego, o, jest coś takiego. Ale może podejdźmy jeszcze trochę bliżej. Słuchajcie tego, słuchajcie tego.
Ale to mega dziwnie słychać na słuchawkach. No cóż, mita mamy potwierdzonego, bardzo ciekawy mit. No i co, mit potwierdzony. Tyle mam do dodania. Dobrze, zobaczmy, jak wygląda nasza kuchnia w akcie drugim. Jak widzicie, tu jest szafka, tu jest umywalka, można tak powiedzieć. Tu mamy ten piecyk, a tu mamy jakąś szafeczkę i tu mamy lodówkę. Więc ja wam teraz jeszcze pokażę tutaj, jak to dokładnie wygląda. I zaraz pójdziemy sobie sprawdzić w akcie pierwszym, jak to wygląda. Mi się wydaje, że będą jednak inne, bo ta lodówka nie powinna być w tym miejscu. No ale co, zaraz sobie zobaczymy. Dobrze, więc teraz sprawdźmy, jak wygląda kuchnia w akcie pierwszym. Oh shit. Jak widzicie, jest inna! O, dobra. Teraz sobie to jeszcze sprawdzimy. No nie, no co za sąsiad, no. Zajmij się swoim życiem, my tu mity sprawdzamy. Dobra. I jak widzicie, kuchnia w ogóle wygląda inaczej. Tu mamy lodówkę. Mamy więcej tych szafek całych. No masakra. Co ty, sąsiad, posprzedawałeś? Pieniędzy nie miałeś na ten wysoki płot, że posprzedawałeś tyle szafek. Idź ty w ogóle. No. Więc mit potwierdzony. O ty gnoju!
Swirl.
Dobrze, więc teraz sprawdźmy, czy okno, chodzi pewnie o to okno, nad drzwiami sąsiada w akcie pierwszym nie da się zniszczyć. No co? Patrzymy sobie, tak? Bum. Albo bum. I bum. I jak widzicie, nie da się zniszczyć tego okna w Hello Neighbor. Spróbujmy naładować się jeszcze. No i dostał sąsiad oczywiście, tak. Dobra, sprawdzimy sobie zaraz to jeszcze raz, tylko niech on nas złapie.
Dobra. Weźmiemy sobie śmietnik i rzucimy jeszcze raz, zobaczymy. Może ja nie trafiam. Wow. Nie no, ewidentnie nie da się rozbić tej szyby, więc mita mamy potwierdzonego.